No, wiecie co? Dojrzałem do tego, żeby opowiedzieć wam taką historię, dla mnie bardzo ważną, która pomogła mi w życiu dużo zrozumieć. To jest historia o naszej siostrze Lidii, z którą poznaliśmy się w 96 roku. Mam tu fotografię z tego naszego poznania na Kamczatce. Nie mogę wam tych fotografii pokazać, bo tam jest dużo twarzy, których nie mogę zapytać, czy chciałyby, żeby je pokazał. Ale wiecie co? Postaram się szybko o tym opowiedzieć, bo to bardzo cenne jest i mam nadzieję, że ktoś, komu się nie spodoba ta historia, po prostu się wyłączy i wiecie co, mam nadzieję, że nikt nie postawi tutaj nic negatywnego, bo dla mnie to jest taka święta historia, że negatywnego bym <laughs> nie wyniósł, nie przeniósł, czy nie. No, ładna, słuchajcie. Słuchajcie, poznaliśmy się z Lidią na kursie służby pionierskiej w Pietropawłowskiej Kamczackim w 96 roku. Mieliśmy tam 14 chyba tych studentów i wiecie co, i każdy, kto był na takim kursie, to wie, że jeden temat trzeba omówić za określony czas. I czasami ten, kto prowadzi kurs, się śpieszy, czasami się spóźnia. Jak się spieszy, to wiadomo, że można pytać wszystkich tam, a jak się spóźnia, to musi jakoś ten czas zaoszczędzić. I wiecie co? I Lidia to był taki człowiek, który gdy ja wiedziałem, że się śpieszę i nie mam czasu, to wiedziałem, że trzeba ją zapytać, bo ona powie to, co jest potrzebne. Ona powie no jakby treść i hej, i nic więcej. I nie trzeba będzie nic komentować i prostować. I to był taki człowiek. Wiecie co, jej było wtedy około 55 lat i ona była niższa niż wszyscy, bo miała, <laughs> no, jak to powiedzieć, miała jakby garb, ale wiecie, to te słowo garb do niej w ogóle nie pasuje. Jak ja mówię garb, to u mnie też w gardle coś się... Lida to kobieta 55 lat, bardzo piękna, bardzo zadbana, się uśmiechała.
Pozytywny człowiek i po prostu trochę niższa niż inni. <laughs> A przy czym ten garb, nie? No, zepsuje życie trochę. I wiecie co, no właśnie, chcesz wiedzieć, o co chodzi tam no, na kursie, to po prostu zapytaj Lidię. Lidia od razu odpowie i wiecie co, to było super. No i któregoś wieczoru ona opowiedziała nam swoją historię. Ona to, jej rodzice to byli wychodźcy z Korei i była wychowana w tych warunkach, nie warunkach, a w tych tradycjach koreańskich. I wiecie co, no właśnie miała garb, którego ja nienawidzę te słowa nawet w kontekście z nią. I jak rosła w rodzinie, to w rodzinie u niej było tak, że miała od dzieciństwa, ona mówi, miałam obowiązki swoje i jak wypełniałam swoje obowiązki, to nigdy nie słyszała dziękuję albo tam coś. Zawsze słyszała tylko, no jak coś zrobiłaś, to zrobiłaś, bo ja ci powiedziałem, tak tata mówił, nie? I o ile nie miała zbyt wielu szans, żeby znaleźć sama sobie męża, gdy jej było tam chyba 17 lat, tata przyszedł, ja powiem ojciec, nie? Ojciec przyszedł do domu z jakimś mężczyzną, który był starszy od Lidii na 25 lat i powiedział, to będzie twój mąż. <laughs> I ona mówi, ja widziałem tego mężczyznę pierwszy raz w życiu i nagle się dowiaduję, że to będzie mój mąż. To straszne, nie? No ale ona nie mogła nic zmienić. I ona miała męża takiego właśnie 25 lat starszy i jego nie zna. A tradycje w rodzinie te same. Jak coś robisz, to nie ma dziękuję, zrobiłaś, bo ci powiedziałem i tak dalej. I ona mówi, że w rodzinie najtrwalsza tradycja to było to, że mąż przychodzi do domu po pracy i mówi, siada i mówi, zdejmij mi pantofle, zdejmij skarpetki, umyj mi nogi i tak dalej. I ona mówi, to robiła już od 17 lat przez kilka dziesięcioleci. I potem, <laughs> wiecie co, zaczęła studiować Biblię. Spotkała się z naszymi braćmi, ze Świadkami Jehowy, zaczęła studiować Biblię. I wtedy przebudziło w niej się uczucie tej godności. No, takie poczucie godności, że ona jak kobieta ma godność i ona jak żona ma godność. No, powinna mieć godność, bo Jehowa daje jej taką godność. I wiecie co, i ona mówi, ja próbowałem, żeby w mężu wzbudzić właśnie to uczucie, że ja mam godność. I gdy kolejny raz on przychodzi i mówi, zdejmij pantofle, zdejmij skarpetki, umyj nogi. I ona mówi, wiesz co, gdybyś ty był chory, to byłoby zrozumiałe, ale ty nie jesteś chory, ty mógłbyś sam zdjąć sobie te pantofle i skarpetki, umyć nogi. <laughs> <laughs> I wiecie co? I ona mówi, i mąż jakoś tak to związał z tym, że ja studiuję Biblię. I on to odczytał jako bunt, że ja się buntuję przeciw tym, no tym prawom czy zasadom, które były w życiu. I on zaczął jej przeszkadzać. I no ona mówi, ja chcę czytać Biblię, i on mówi, idziemy oglądać telewizję. No u nich w rodzinie było tak, że pilot jest u męża, nie? I on mówi, oglądamy to, i ona siedzi i ogląda, nie? Oglądała to dziesięcioleciami, to co on tam włączał, nie? I ona zaczęła jemu mówić, a to przecież jest głupie, no to co my patrzymy, włącz coś innego. I on też widzi, że to związał to z tym, że ona studiuje Biblię. I ona mówi, ja potem z nim nie chcę siedzieć, ja chcę czytać Biblię, idę do kuchni. I on mówi, nie, w kuchni wyłącza światło i mówi, oglądamy teraz telewizję. I ona mówi, ja wychodzę do toalety i czytam tam Biblię. I on widzi, że długo jej nie ma, on przychodzi i wyłącza jej światło. I mówi, co ty tam robisz? Ona mówi, no ja przecież jestem w toalecie, co ty nie widzisz? Zbyt długo jesteś. Co ty tam robisz? I wyłącza światło. I ona mówi, ja muszę wyjść, nie mogę już czytać. I Lidia mówi, że zauważyła, że no nie może czytać, studiować i no wszystko to, co mogła robić wcześniej, bo mąż widzi w niej jakiś bunt. I teraz najważniejsze jest, wiecie co, to, co ona opowiedziała, nie wiem, chciałbym wam pokazać jej twarz. To, co ona opowiedziała dalej, mówi, i ja zmieniłam swoje myślenie, bo ja pomyślałem sobie tak, dziesięcioleciami, no więcej niż 20 lat robiłam właśnie no to, co chciał mąż, tam te zdejmij pantofle, zdejmij skarpetki, umyj nogi. I ona mówi, mi to nie było ciężko. Mi to się stało ciężko, gdy ja się dowiedziałam, że mam swoją godność. No, że powinna mieć godność jako kobieta, jako żona. I wtedy mi to stało się ciężkie. I ja wtedy zaczęłam walczyć o to, żeby mieć tą godność. I wtedy wszystko się zepsuło. Wtedy się okazało, że nie mogę czytać Biblii, że nie mogę studiować, że i tak dalej. I wiecie co? I ona mówi, ja pomyślałem sobie, no przecież to nie jest takie trudne, co ja robiłam te 20 lat.
Przecież ja mogłabym to dalej robić i to byłaby cena, którą ja mogę zapłacić za to, żeby dalej studiować Biblię i czytać Biblię no i tak dalej. I wiecie co, i ona zaczęła znowu to robić bez żadnych pretensji, bez buntu. Zaczęła to robić i ona mówi, mąż się uspokoił, ja czytałam Biblię, studiowałam, z czasem zaczęła chodzić na zebrania, została głosicielką, się ochrzciła i wiecie co, i była pionierką. I zawsze wiedziała, jak mężowi wytłumaczyć, dlaczego ona chodzi do służby. Bo ona płaciła jakąś tam tą cenę, którą trzeba było płacić, której wymagał mąż, który nie rozumiał, że ona ma swoją godność jako kobieta i jako żona. I wiecie co, to przekręciło też moje życie, przekręciło w dobrym sensie, bo ja sobie pomyślałem czasami właśnie, no my wszyscy mamy i godność, i prawa swoje, ale gdy jesteśmy w otoczeniu, które nie rozumie, że my mamy tą godność i te prawa, czasami możemy walczyć o te prawa, ale wtedy w naszym życiu może zaczną się jakieś ograniczenia i tak dalej, i tak dalej. I może, wiecie co, i może w takich sytuacjach, gdy właśnie otoczenie nie rozumie, rodzina, ja nie wiem, w pracy, gdzie tam jeszcze w szkole, no oni nie chcą przyznać, że my mamy te prawa. Ale może możemy zapłacić jakąś małą cenę za to, żeby te prawa mieć. Tylko żeby oni ich nie uznają, nie przyznają. Ale my jakąś małą cenę zapłacimy, żeby oni podświadomie jakoś <laughs> dali nam te prawa. To może to jest super, wiecie co. I teraz nie przychodzi mi na myśl żaden werset biblijny. Jeżeli wam przychodzi, to napiszcie mi, jaki wam werset przyszedł na myśl, bo albo zasada biblijna, ale wiecie co, to zdarzenie, ono dla mnie jest takie ważne i Lida umarła rok po naszej szkole i dlatego mi tak trudno o tym opowiedzieć, nie? Ale mam nadzieję, że się wam przydało. Szkoda, że nie mogę wam tych fotografii pokazać. O, to jest super historia. No, na razie.